Dzień dobry, dzień dobry, witam w kolejnym materiale na moim kanale, są się Johnny. Czas tutaj na okienko transferowe, czas chodź na zakupy. I już tutaj myślałem nad kilkoma transferami. Długo. Już mam tutaj pierwszego, którego bardzo chcę ściągnąć. Czekaj, gdzie oni są wszyscy? No ten młody się fajnie rozwija. Dwa mają, ale najpierw bym chciał ściągnąć. Jakub Kamiński się kapitalnie rozwija. O kurde. Ale ja bym chciał tego za darmo, chciałbym go ściągnąć. Chciałem go ściągnąć, bo widzę w nim potencjał. Widzę w nim potencjał, to jest pierwszy mój transfer. No. Tego też bym bardzo chciał ściągnąć. Nie zacznij rozmowy, ciekawi mnie ten zawodnik. Więc okej, rozmawiajmy. Widzę, że ten chłopina będzie pięknie pasował do mojej ekipy. 14 milionów, 20 byście chcieli, okej, rozumiem. No nie. Oj. Oj, no nie, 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 nie. Okej, zlećmy rozmowy. Coś takiego, no zobaczymy, jak to będzie wyglądało w rozmowach. No ten wygląda też kapitalnie jako obrońca. No tutaj raczej nie ma szans na transfer. I okej, jeszcze chciałbym bardzo tego zawodnika mieć. Niezainteresowany. Oj, to szkoda. Jakub Kamiński. Jakby się nie udało jego, to ja chętnie ciebie, panie Kamiński, chętnie cię zobaczę w Arsenalu. Bo widzę, że tutaj też dobrze wyglądasz jak na swój wiek. Sanchez, no tu dużo ciekawych. Bezpośrednio na pewno nie strzela nam. A ostatnio mi się spodobało te ściąganie tych zawodników, bo to jest oczywiście Brazylijczyk, dobrze mówię? Tak, to jest Brazylijczyk. I bardzo chętnie go zobaczę w swoim zespole. Tego sobie też bym chciał zobaczyć. Zobaczymy, a bezpośrednio się nie uda. 14 milionów. Więc okej, to będzie troszeczkę inna opcja. Sanchez. No zobaczymy, co tu jeszcze będzie się działo w tym okienku.
Okej, no póki to chyba to starczy nam. Zobaczymy, czy tutaj ktoś ciekawy pojawi się i mnie zainteresuje swoim blaskiem. Okej, Rosji, ja no, czekam na twój raport, bo widzę tutaj pięknych, młodych zawodników potrzebnych nam do kadry. Mówicie się czemu? Bo po prostu chciałem coś nowego popróbować, chcę mieć zmienników fajnych. A widzę, że z tym MLS to fajnie też wygląda. Okej, mecz pucharowy, no bardzo ciekawy, bardzo ważny tutaj nasz. Ale dwa puchary nas czekają, o tym długo marzyłem. Okej, czekajcie, najpierw tutaj zrobimy to, wypożyczenie. Możesz spokojnie szukać nowego klubu. Jak najbardziej. Nikogo nie zawiodłeś. Więc okej, no za chwilę tutaj ważne spotkanie. Oczywiście chcę kogoś tutaj wysłać na wypożyczenie. Jeden na wypożyczenie, ile? No, raczej sobie nie pograsz u nas. Ten 16-latek widzę dobry potencjał. Na liście transferowej. O, widzę, że w końcu ten ruszył dupsko i zaczyna się rozwijać. John Chules to samo. Muraw już 71. No fajnie, fajnie wyglądają te chłopaki. Ten już plus 1 urósł. Borga ten dopiero co przyszedł już też. Kozłowski plus 1. Bardzo fajnie. No, tego zapraszam na wypożyczenie. Tego też sobie weźmiemy na wypożyczenie. Ten dobrze się rozwija. Sambi. Też jeszcze póki na wypożyczenie. Bo jakoś nie widzę tych wszystkich. Guendouzi. Oczywiście może pozostać. Kurczę, no ciebie bym chciał, a Kanchi nie wiem, co sam zrobię. Ten pan McCain świetnie się Canales to samo. Gabriel to samo. Ishak dobrze, Nunes tutaj kapitalnie się rozwijają chłopaki. No jestem pod wrażeniem tej drużyny. Jaką sobie po prostu zbudowaliśmy. Okej, jak ten mecz pucharowy? Czy oni tutaj dostaną odpoczynek? No nie no, chciałem po prostu wygrać ten puchar pierwszy nasz.
All right. Hi, everyone. Yeah, we're ready for questions.
Kibice obu stron przekonają, że to właśnie ich ulubieńcy do finału. Staniemy na wysokości zadania. No mam nadzieję, że staniemy. Taktyka się sprawdziła. Więc okej, już.
Jesteśmy mocni na każdej pozycji, no tak trzeba powiedzieć. A ich pochwalić, że jesteśmy mocni na każdej pozycji. I tutaj normalnie nie będę kłamał, stworzyliśmy naprawdę mocny zespół.
That's all we have time for.
I mam taki komfort, że możemy sobie po prostu pozmieniać. Taki McCain sobie może spokojnie wejść. A Cage spróbujemy po prostu dać odpocząć Sar. A Szabol ci się będzie. Melister to sobie na niego postawię. Nie boję się takich spotkań postawić na nich. Bo wiem, że oni po prostu nie zawiodą. Nie zawiodą moich oczekiwań. Mam bardzo, to trzeba rotować czasami. A to jest bardzo ważne spotkanie. Czekaj, trzeba się jeszcze napić herbatki. Więc okej. Więc okej. Jestem ciekaw, ile w ogóle wypadnie tych odcinków z całej serii. Bo ja troszeczkę więcej do przodu, więc nie mam pojęcia. Bo może wypadł nawet 40 odcinków. To byłby jakiś rekord. Szalony. Więc okej, oglądajmy. No może tutaj Liverpool. Będziemy grali, ale uwaga, pierwsza sytuacja. No oczywiście Alisson musi się strzec. Bo my mamy naprawdę przepotężny zespół. Uwaga, pierwsza akcja. Dobra, bo obrona to już. I to jest uwaga, Sar! Sar! Czemu żeś nie szedł do przodu? Miałeś swoje miejsce. Uwaga, McCain. Dobre tu podanie, tu kapitalny strzał. McCain. Uwaga, Sar. Czy będzie tutaj strzał, Sara uderzenie, Sar? Już nie na Cage. Uwaga, Sar. Sar. Uwaga, Odegaard. Może teraz tutaj Darwin. Niewiele zabrakło. Oj, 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 Odegaard. Odegaard. Niewiele zabrakło. Alisson tutaj ma dużo teraz mnóstwo pracy. To oczywiście będziemy chcieli wykorzystać. Okej, no póki co obroni też się kapitalnie spisujemy. Merisa to jest młody brak, który potrzebuje też gry. Więc uwaga, Saka, Saka, no Saka jak zwykle mi się podoba. Kane, ma Kane! Sar. Tak jest, kapitan Cage.
Goal for Arsenal, number 21, Ismaila Sarr.
Ma Kane, nie no to jest kapitalne, co sobie użyliśmy. Więc okej, no tutaj plus... Okej, Saka, no Saka też potrafi czyścić, on się też nie pierdzieli czasami. Uwaga, no to bardzo ważne spotkanie, no mamy jeszcze ten będziemy w wielkim finale, ciekawe na kogo trafimy.
Więc okej, Saka. Saka się już tutaj rozgląda, dobrze. Oj, szukaliśmy tutaj kontaktu. Więc uwaga, dobrze, pięknie i teraz. Póki to 1-0. Zespół bardzo dobrze gra. I jesteśmy w spokojnej drodze. Więc uwaga, Nidini. Ale stracił piłkę, teraz może teraz będzie powrót. Uwaga, no żebyśmy tutaj nie stracili tej bramki, ale broni Melisa też potrafi, widzę. Uwaga, Nidini. Nidini szukał Sara. Ale Nidini ma taki też zmysł pomocnika, że on też widzi, że ktoś tam wybiega po prostu. Uwaga. Ale Meliser też teraz świetnie zainterweniował. Gabriel, Saka, dobrze, Nidini, Saka, jeszcze raz Saka. Saka, ale Saka pięknie przemieszczał. Ja zawsze mu coś tam brakuje w pewnych kwestiach, ale to jest właśnie młody i on jeszcze ma czas. Okej, no za chwilę to będzie jakaś pierwsza zmiana. Okej, ta pierwsza zmiana sobie zrobimy. Odegaard nie zmienię, broń Boże. Cantales wejdzie. Arejo mi się też tutaj wejdzie za Romero, żeby już też tutaj byli Mariol, mi się też, że też wejdzie za Darwina. Okej. Więc mam spokojny wpływ, że nie musimy się martwić czasami też o zmiany. Uwaga, który leci Mariol! Cantales wchodzi i zapewniamy sobie chyba zwycięstwo 2-0, niesamowite. Ten Cantales to też znakomity ruch. Sprzedaliśmy jakiegoś Japończyka, przychodzi do nas. On tutaj się staje takim ważnym elementem gry, który też nie zawodzi. Okej, broni Meliser się na końcu, nie no. Zespół jest po prostu nie do zatrzymania. Uwaga, Saka, dobrze, tutaj wypuszczenie Mariol. Szkoda, że jeszcze moi napastnicy, ta druga ławka, ale okej, no świetnie, Meliser. Jestem pod wrażeniem, jak ty bronisz. Uwaga, Saka, Saka, już on sobie tutaj krąży piłeczkę, dobrze, ale już pięknie tutaj myślicie też na boisku. O to właśnie mi chodziło, jeszcze nigdy nie mógł zapakować bramkę. Okej, czy to jeszcze będzie?
Okej, wygrywam to spotkanie. Mamy awans do wielkiego finału. Bez mówienia bohaterem jest nie kto inny jak co? Sar i Kantales, ale Kantales jest wejście smoka, też potrafi wejść, strzelić. I okej, czekamy, co tam się dzieje w naszych ruchach transferowych. Potrzebuję też skrzydłowego bardzo trzeciego już. Cieszę się, że zostałem wystawiony na sprzedaż, Niles. O, na liście tam nie, ja nie chciałem cię na transferową. Ja chciałem cię na wypożyczenia. 61, no ten widzę, że się fajnie rozwija ten Szkot. Ujej, widzę, że ty w ogóle nie grasz tym. Odwołam te twoje wypożyczenie. Odwołam te twoje wypożyczenie i jeszcze raz cię wypożyczę. Po prostu nie chcę, no już tam po prostu widzę, że nic nie grasz, chłopie. Więc okej, popatrzmy, wraca z wypożyczenia, akceptuję kontrakt, to kto taki? Tango Mango, 28 tysięcy kluczowy? Negocjujemy. Nie zgadzam się na kluczowego. Co on odwali? Jaki kluczowy? Tutaj w ogóle nie było myśl o kluczowym. No tutaj teraz nie rozumiem. Okej. Czyli dostaniesz nawet 30 tysięcy. Okej. I mamy go. A teraz mam rolę perfekt, no ciekawe, ale mamy tego zawodnika. Więc no, bardzo mnie to cieszy, że udało się go zakontraktować. Przyszedł zawodnik pierwszego składu, no. No nie wiem, nie się cieszę z tego transferu, jestem ciekaw. To jest Mango. Bardzo, bardzo fajny zawodnik. Przychodzi do nas za fajne pieniążki. A ja wiem, że on jeszcze się rozwinie. Przychodzi do takiego klubu jak Arsenal, który no, pokaże mu dobrą drogę w jego rozwoju. 25 tysięcy jest zajęty Boboje Mario, ale ty spokojnie dostaniesz 35. O, fajny numer da skrzydłowego. Brazylijczyka bardzo lubimy ściągać. Mamy dużo, widzę tutaj języków na boisku. Belgijski. No tutaj niestety, no tutaj przegrywasz miejsce pod składzie, potrzebujesz wrócić do tej dobrej formy, bo parę, no bardzo się lubimy, ale potrzebujesz tego wypożyczenia. Żebyś był gotowy na inne spotkanie. Okej, pucharowe spotkanie.
Okej, zobaczymy, czy Paret jest w ogóle zadowolony z tego wypożyczenia. Skorzystasz na wypożyczeniu, jak najbardziej skorzystasz. Okej. Dobrze się zgadzamy. Jeśli tego chcesz, okej. No nie no, tutaj raczej już Rosji. Rosji, no też fajnie wyglądasz, ale nie na ten moment swój. Znaczy Kamiński, no tym razem w tej chwili nie mamy pieniędzy. Bo liczyłem, że tamten da jakieś słabe pieniądze. Chyba że mam 18 milionów. Nie mamy, no. Nie oszukujmy się, no. Okej, no mecz pucharowy. Wystawię sobie ten drugi element. Dodałbym sobie Mango już u nas w tym pierwszym spotkaniu. Bardzo bym chciał go zobaczyć na boisku. Pewnie dużo kibiców, którzy też nam kibicują, chcieliby zobaczyć debiut tego zawodnika. Paret, też sobie zagrasz. Tylko wróć na starą pozycję. Sardanilo. Okej, no wrócił on póki co, niech sobie zagra. Meliser. Mam taką fajną ekipę ułożoną, więc nie ma się tutaj o co martwić. Na ławkę rezerwowych sobie usiądzie on. I okej, no póki co zobaczymy. Zobaczymy, jak sobie zespół poradzi. Więc okej, szybka symulacja. Więc zobaczymy, jak sobie poradzimy na tym spotkaniu. 2-2. No ciekawe. Jak sobie poradzi nasz nowy skrzydłowy. 6,6, no słabo. Remis z takim zespołem, no poniżej oczekiwań. Poniżej oczekiwań. Konferencję sobie jeszcze zrobimy.
Just a couple of questions for you.
Zadebiutował w drużynie seniorskiej. Wierzę w naszych młodych piłkarzy. No, jak zadebiutował, to fajnie. Czekamy na rewanż. Czekamy na rewanż.
Tak spodziewałem się jednego punktu, ale to jest mecz pucharowy, więc nie można być zdenerwowanym, że straciliśmy jakiś pucharowy punkt.
Thanks so much for your time.
Zawodnik wraca z wypożyczenia. Amara akceptuje kontrakt. Co tutaj masz ciekawego, czekajcie. Przyszły zawodnik. Jak najbardziej portugalski skrzydłowy też się przyda. Więc będziemy mieli tutaj wielu potrzebnych zawodników. Mam 10 punktów przewagi. Travons, ok. Manchester United. No dobra, jak macie do niego miejsce, ok. Ok, nawet ci nie obrażę. O, jest powtórka meczu, może tym razem ekipa Wings, ok, wypożyczenie do Liverpoolu. No tym bardziej tam nie będziesz, chłopie, grał. Nie, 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 nie. O szabalo, ho, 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 ho. Tutaj was główka boli. Ten zawodnik nigdy nie będzie na sprzedaż. Tym bardziej do waszego klubu. Tym bardziej do waszego klubu. Tym bardziej do waszego klubu. Nie martwcie sobie o transferze. No i powtórka meczu. No, wystawiam jeszcze raz taki sam skład. Znaczy, że tym razem uda wam się wygrać. Czy tutaj troszeczkę będzie pomocy? Moim zdaniem nie potrzebuję pomocy. Nie potrzebuję tutaj żadnej pomocy. Ale obejrzę sobie to spotkanie. Bardzo bym chciał zobaczyć kilku zawodników. Szczególnie nasz nowy nabytek. Więc zobaczymy, jak sobie poradzimy. Oczywiście też jest niewyjątkowa sytuacja, że takie spotkanie muszę oglądać. Gdyby mi tak zależało, to po prostu bym sam wystawił skład najmocniejszy i pewnie byśmy łatwo wygrali, ale też nie chcę ryzykować zdrowia niektórych z naszych zawodników. Więc okej, szybko Mariol, 1-0, szybko, szybko sobie zapewnimy
Goal for Arsenal, number 25, Borja Mayoral.
tą wygraną. Widzę, że po ostatnim spotkaniu przemyśleliśmy błędy własne. Może to jest Sambi, bardzo mi, bardzo mi zależy na tym ciekawym. Nie, Tales Mango, przepraszam, Mango, nie ten piłkarz, uwaga! Kantales 2-0. Widzę, że zespół po prostu czekał na to spotkanie rewanżowe. O, widzę, że Mango się zaprezentował żółtą kartką. Ale on potrzebuje troszeczkę więcej czasu niż wszyscy piłkarze. Bo on po prostu przychodzi z innej ligi. Uwaga, tutaj będzie poszukiwanie. Sar. Jeśli za chwilę wpadnie szybciej 3-0. To po prostu sobie odpuszczę i... Więc okej, uwaga, leci tutaj akcja.
Więc okej. Okej, leci, czy to będzie za chwilę 3, no póki co nie możemy tego strzelić. Ale już 2-0 sobie ułożyliśmy te spotkanie. No liczę, że już będzie 3, to już będzie naprawdę spokój. Uwaga, Sar, Sar. A i zabrali mu, ale on jest rozpędzony. Więc okej. Uwaga, czy to będzie za chwilę? No jeszcze nie. Jeszcze nie chcą nam dać strzelić, ale jesteśmy coraz bliżej tego sukcesu. Uwaga, strzał słupek. Dlaczego Tango, Mango nie bierze udziału w akcji tutaj? Mango powinien tutaj sobie się pokazać kibicom jak najlepszej strony. Więc okej, no może tutaj, ale straciliśmy piłkę w głupi sposób, ale nie, no Meliser jest w świetnej formie. I on tutaj nie straci, uwaga, może teraz tutaj być jakaś jego akcja. No póki co Mango chyba się stresuje. W tym zespole grać, ale nie, no jeszcze damy. Okej, Mango. Dobra, tutaj podanie, dobra współpraca. Szybko zakończę te 3. Tak, okej. I przerwę sobie tutaj zrobimy. Przerwa będzie jak natychmiast cała sobie tutaj wpuścimy tych młodych już. Niech oni sobie zbierają doświadczenie. Taki boisk. King na PO. Na skrzydłowego też się nadajesz. Na skrzydłowego też się nadajesz. Też się nadajesz jak najbardziej. Więc okej. Czekaj, zrobimy sobie te zmiany, zrobimy się. Przejdź do wyniku. Jeszcze 3 do niego. Szkoda, że nie zachowaliśmy czystego konta, ale jest wywiad pomeczowy, więc mogę to sobie oczywiście pójść na ten wywiad. No Mango, ty póki co nie możesz się po prostu chyba przyczaić do naszej ligi. Ale spokojnie. Aha, no mieliśmy mieć konferencję. Nie zrobiliśmy tej konferencji, został wypożyczony. Więc jak najbardziej. No, przewaga rośnie. Rośnie. No po prostu idziemy po to mistrzostwo. Idziemy po to mistrzostwo, czas na ostatnie spotkanie w tym odcinku. No tam już Liverpool czeka też bardzo. No niestety, no nie udało się tego transferu przeprowadzić. Okej, popatrzmy. Tych juniorów już raczej nie sprowadzamy. Więc okej. Więc okej, dobra, więc czekajcie. Czas wystawić ten odcinek podstawowy skład. Odegaard. Szybka symulacja. Szybka symulacja, 2-0. Ishak Tielemans. Pięknie. Ta drużyna po prostu gra w piłkę nożną. I my sobie po prostu nie pozwalamy.
Po prostu nie pozwalamy sobie takie spotkania przegrywać. I no, cały czas przewaga rośnie. Przewaga rośnie z meczu na meczu. No to już przewaga jest coraz mocniejsza, no to już ciężko będzie wygrał w tym sezonie mistrzostwo kraju, no. To już jest 13 punktów przewagi. Popatrzę sobie w ogóle na to wszystko. Na całą tabelę. Tutaj nic się nie ma tego nie dzieje. No, jest nieźle. Spursi, o kurde, Spursi, no. Przepaść normalnie. Okej, Liga Konferencji. Czy jakiś tutaj polski zespół wyszedł? No nie, nie ma szans. Okej, jeszcze sobie zobaczmy strzelców. No jak tam nasi wszyscy zaczęli strzelać. Ishak 12, 11 bramek. Nudes 9. Czy ktoś jeszcze naszy będzie? De Bruyne, no nie ma więcej. Ja tam asystenci, nie, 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 tutaj. Asystenci mnie bardzo ciekawią. Odegaard 6 asyst. Dobrze, się wpisuję, czekajcie, Ishak też nieźle. Kantales. Kantales się świetnie spisuje jako bramkarz. Czyste konto ma 10 czystych kont. To znaczy więcej niż nasz Leno przez kilka sezonów. I po prostu trzeba być z niego zadowolony. Okej, sobie to już przysymuluję. Zobaczymy, jak sobie w ogóle nasi. Popatrzmy sobie wszystkie statystyki. Tutaj się młodzi rozwijają świetnie, bardzo mnie to cieszy. Bramek. To ma najwięcej bramek w tym sezonie. Oszabal 14. 14 bramek, no dużo strzela też w Lidze Mistrzów, w Lidze. Okej, ta para świetnie się tutaj. Odegaard też świetnie, no szczególnie w Lidze Mistrzów, więc okej, ja dziękuję za ten odcinek. Zostawcie łapeczkę w górę, więc trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć!